Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. Dzisiejszy fragment Ewangelii według świętego Marka prowadzi nas do refleksji nad końcem czasów i powtórnym przyjściem Chrystusa. Jezus opowiada uczniom o wydarzeniach, które mają poprzedzić Jego przyjście w chwale, ukazując zarówno dramatyzm sądu ostatecznego, jak i nadzieję na odnowienie świata. Zapraszam więc wszystkich do wspólnego rozważania, co oznaczają te słowa i jak możemy przygotować się na spotkanie z Chrystusem. Jezus zaczyna swoją wypowiedź od mocnych słów o wielkim ucisku. Słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Ten obraz pełen potęgi, grozy może budzić lęk, ale te znaki mają swoje głębokie znaczenie. Zapowiadają koniec tego, co ziemskie i przejściowe. Są zapowiedzią więc nowego porządku, który Bóg ustanowi. Dla wierzących te wydarzenia to przypomnienie, że wszystko, co znamy, ma swój kres, ale Boże słowa i obietnice są wieczne. Jezus nie mówi tego, by wywołać w nas strach, ale byśmy byli świadomi, że nasze życie na ziemi jest przygotowaniem do czegoś większego. Często przywiązujemy się do świata materialnego, zapominając, że niebo i ziemia przeminą, ale Boża miłość i Jego słowo nigdy nie przeminą. Po tych znakach nadejdzie kulminacyjny moment, przyjście Syna Człowieczego z wielką mocą i chwałą. Jezus mówi: wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą.
To zapowiedź sądu ostatecznego, ale także nadziei na zbawienie. Jezus przyjdzie nie jako cierpiący sługa, ale jako król, który przyniesie ostatecznie sprawiedliwość i pokój. Powtórne przyjście Chrystusa to moment, w którym nastąpi ostateczne zwycięstwo dobra nad złem. Ten obraz przypomina nam, że Jezus jest Panem całego stworzenia i że powołuje nas do życia, które będzie odpowiedzią na Jego miłość. Przyjście Syna Człowieczego w chwale to również wezwanie dla nas, byśmy byli gotowi na spotkanie z Nim, by nasze życie było przygotowaniem do tego, co wieczne. Jezus mówi również o zgromadzeniu wybranych. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. To wspaniała obietnica, która mówi o jedności wszystkich wierzących. Jezus pokazuje, że każdy, kto odpowie na Jego wezwanie, zostanie zebrany do Jego królestwa. Bez względu na to, skąd pochodzimy, w Bogu wszyscy będziemy zjednoczeni. Jezus przypomina, że powinniśmy żyć z nadzieją i czekać na ten dzień z radością. Dla wierzących sąd ostateczny nie jest dniem lęku, lecz dniem pełnym pokoju i miłości, ponieważ oznacza wieczne zjednoczenie z Bogiem. To zaproszenie, byśmy rozwijali naszą relację z Chrystusem i byli świadkami Jego miłości, gotowi na spotkanie z Nim. Jezus używa też obrazu o figowcu, który zmienia się wraz z porami roku. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Jezus zachęca nas, byśmy byli czujni i potrafili rozpoznać znaki czasu. Figowiec staje się symbolem rozpoznawania Bożego działania w naszym życiu. Tak jak figowiec zapowiada przyjście lata, tak pewne wydarzenia mogą nas przygotować na spotkanie z Chrystusem. To więc wezwanie, byśmy byli uważni na to, co dzieje się wokół nas, ale również i w nas samych. Bóg każdego dnia daje nam znaki swojej obecności i miłości. Uczy nas, że mamy być w czujności i otwartości na Jego działanie. Figowiec przypomina nam, że życie duchowe wymaga naszej uwagi i zaangażowania.
Jezus kończy swoje nauczanie mocnymi słowami. O dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. To przypomnienie, że czas powtórnego przyjścia Jezusa jest tajemnicą znaną tylko Bogu. Naszym zadaniem nie jest próba przewidzenia tej godziny, ale przygotowanie naszych serc na spotkanie z Bogiem. Każdy dzień jest dla nas szansą na życie w zgodzie z Bożymi przykazaniami, na wzrastanie w miłości względem Boga i bliźniego. Jezus więc zaprasza nas, byśmy żyli pełnią życia, nie tracąc celu, jakim jest zbawienie. Nasze życie to dar, który możemy wykorzystać, aby przygotować się na wieczność. Każdy dzień jest więc okazją do tego, by być bliżej Boga i drugiego człowieka. Moi drodzy, zastanówmy się, jak możemy zastosować tę Ewangelię w naszym codziennym życiu. Po pierwsze, bądźmy czujni i uważni na znaki Bożej obecności w naszym życiu. Zwracajmy uwagę na małe cuda codzienności, na to, co przynosi nam pokój i bliskość Boga. Po drugie, dbajmy o relację z Jezusem, żyjąc w zgodzie z Jego nauką i pełniąc czyny miłości. Nie wiemy, kiedy Chrystus przyjdzie powtórnie, ale możemy być gotowi każdego dnia, odpowiadając na Jego miłość przez nasze codzienne wybory. Jezus wzywa nas, byśmy trwali w wierze, nadziei i miłości, a wtedy Jego powrót będzie dla nas radosnym spotkaniem, a nie dniem lęku. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za wspólne rozważanie dzisiejszej Ewangelii. Pamiętajmy, że nasza wiara, nasze wybory i nasza miłość przygotowują nas na wieczne spotkanie z Chrystusem. Żyjmy w nadziei, czujności i otwartości na Boże działanie, aby każdy dzień był krokiem bliżej Niego. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału i włączenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w następnym odcinku Duchowego Przewodnika. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.